Zapraszamy wszystkich Państwa do odwiedzenia nas w Domu Kultury w Pawłowie. Myślę, że wizualnie, jak też i funkcjonalnie ten obiekt jest dużo lepszy niż ten, który Państwo pamiętacie przed przebudową, przed remontem. A myślę, że spełni tu oczekiwania także i załoga, pracownicy, którzy starają się o to, żeby poszerzać tutaj ofertę. Jest klub seniora,
Weź cukier, weź kawę.
Satysfakcję z tego mamy, a my sobie tak śpiewamy. Satysfakcję z tego mamy.
jest biblioteka, są klub zainteresowania, jest nauka muzyki.
W związku z przebudową Ośrodka Kultury biblioteka otrzymała pomieszczenie o większym metrażu, co pozwoliło na wygospodarowanie miejsca na kącik czytelniczy, kącik dla najmłodszych, tak zwany kącik malucha, gdzie dziecko ma taki pierwszy kontakt z książką. Z dofinansowania biblioteka otrzymała również regały. Biblioteka otrzymała również 4 zestawy komputerowe, co pozwoliło na stworzenie 4 stanowisk.
Powstały nowe pomieszczenia zagospodarowane na pracownie tematyczne, przez co zwiększyła się propozycja i atrakcyjność ofert kulturalnych dla mieszkańców gminy. Poprzez likwidację barier architektonicznych oraz zaprojektowanie i wykonanie dźwigu platformowego osobowego obiekt stał się w pełni dostępny dla osób niepełnosprawnych. Swoje stałe miejsce mają osoby, które uczą się grać na instrumentach muzycznych. Dzieci i młodzież mają do swojej dyspozycji salę gier komputerowych i planszowych. Z tego pomieszczenia bardzo często, zwłaszcza w miesiącach jesienno-zimowych, korzystają miłośnicy brydża. Lokalni i nie tylko lokalni artyści, malarze, rzeźbiarze, fotograficy, hobbyści i kolekcjonerzy, chcący zaprezentować swój dorobek artystyczny i kolekcjonerski, mogą go wyeksponować w sali wystawowej. W działalności Gminnego Ośrodka Kultury szczególną rolę odgrywa ochrona dziedzictwa kulturowego, a zwłaszcza promocja bogatych tradycji rzemiosła pawłowskiego. Bardzo ważną rolę w ochronie i promocji dawnego rzemiosła odgrywa organizowany przez gminę w pierwszą niedzielę sierpnia każdego roku Jarmark Pawłowski Ginące Zawody. Każdą edycję jarmarku odwiedza kilka tysięcy miłośników folkloru, rzemiosła i sztuki ludowej. W nowych pomieszczeniach nie mogło więc zabraknąć pracowni ceramicznej oraz wystawy garncarstwa pawłowskiego.
Chcielibyśmy tutaj wszystkich Państwa zaprosić, ażeby tutaj do nas jak najczęściej zaglądać.
You can take just what you want, but how long can your love last if you don't get what you need?